To na marginesie, ale powtarzam, nielegalni imigranci to jest ogromne zagrożenie. I o tym trzeba pamiętać, że tutaj Nawrocki to jest twarda polityka obrony takich gra- naszych granic, obrony przed nielegalną emigracją. To jest obrona naszego bezpieczeństwa, ale także naszej wolności, szanowni państwo, bo mówię już o wolności. A powtarzam, wolności potrzebne są dla wolności i dla demokracji potrzebne są wolne media. One są dzisiaj bardzo zagrożone, a nie mówię tu już o tym, co jest też nam potrzebne, to znaczy o równowadze medialnej, bo za naszych czasów, te, nawet wtedy jak telewizja publiczna była po naszej stronie, czego nie ukrywamy, przedtem była po stronie tych, którzy rządzili, zawsze tak było, to nie była żadna wielka zmiana. Otóż nawet i wtedy przewaga tamtej strony była ogromna. Ale to jest ta wolność odnosząca się do polityki, odnosząca się do dostępu do informacji, do dostępu do krytyki władzy, no wreszcie do tego, żeby mogły działać w sposób spokojny partie opozycyjne i mogły zabiegać o władzę. Mogły ją tracić, później odzyskiwać. No tak jest w demokracji. I oni w tej chwili próbują ten system domknąć, sami używają takiego określenia, żeby po prostu demokracja była co najwyżej fikcją, bo bez spełnienia tych warunków, nawet jak są wybory, to one tak naprawdę nie mają żadnego praktycznego znaczenia, bo ludzie niepoinformowani, ludzie, którzy nie wiedzą, jakie są konsekwencje ich wyborów, no po prostu popełniają błędy, no i wybierają tych, którzy są ich opresantami, którzy później się śmieją z nich i mówią, no teraz to już benzyna może być po siedem złotych, tak jak Tusk mówił po jednych z wyborach, kiedy je wygrali. Przedtem blokowali ceny paliw, a później już powiedział gdzieś prywatnie, że może być po siedem złotych, no bo, bo w tej chwili to już można powiedzieć społeczeństwo nie jest w stanie nam tej władzy przynajmniej na kilka lat odebrać. I to jest dzisiaj zagrożone. To jest zagrożone bardzo. Ta walka jest walką o utrzymanie demokracji. Te wybory będą wyborami o utrzymanie demokracji w Polsce. I jest także drugi aspekt tego zagrożenia wolności. To jest, proszę Państwa, aspekt związany z tą szaleńczą ideologią. Szaleńczą ideologią.